Przed państwem Vipera. Przedstaw się państwu.
<laughs> A czemu ja ciebie nie widzę?
O Jezus, bo technikalia, już daj spokój, przedstaw się państwu, mi się pacha poci, no.
Już mnie przedstawiłaś przecież.
Ale ty się przedstaw, taka jest forma programu, no nie wytrzymam.
A cześć, ja jestem Vipera, ale to wszyscy powinniście już wiedzieć. Mam 26 lat, mieszkam we Wrocławiu. To tyle.
Wielkie brawa, witamy dzidzie, która nazywa się Vipera. Jakby stara, jakby czemu ja cię na żywo muszę uczyć tego, że warto się przedstawić ludziom, nie? Jakby niech zapamiętają. I to takie jest grzeczne. Ja sobie odblokuję telefon i znajdę pytania z dupy, które mam do ciebie do zadania. Boże drogi! I ten nylon mi wchodzi.
Okej.
A tobie nie wchodzi nylon? O, to jest pierwsze pytanie, pytanie beznadziejne. Proszę bardzo, czy wchodzi ci nylon?
Wiesz co, z reguły nie lubię wkładać sobie gdziekolwiek plastikowych rzeczy, również peruek do ust, ale nie, bo mam ucięte grzywki w większości.
Ale ja grzywkę kwiatem plastikowym przytrzymałam, mi tu boki wchodzą. Tobie nie wchodzą te pukle?
Nie, nie, znaczy czasami jak mam, wiesz, zwykłe peruki bez grzywek, to tak, ale no nie wiem. Swoją drogą kocham twój kwiat na głowie, jest przepiękny.
Dziękuję bardzo. No dobra, mam zaledwie niestety dwa pytania od naszych widzów, ale ja znajdę jeszcze kilka innych głupich pytań. Uwaga, nietypowy man pyta, co ty tu robisz?
Co ja tutaj robię?
Tak, takie jest pytanie, nic nie poradzę.
Aktualnie piję gazowany sok jabłkowy, rozmawiam z tobą. No.
Elokwentną tą gościnę mam taką. Dobra, pytanie numer 2, uwaga. A propos, Travel Party Marty pyta, jak skutecznie jabłko?
Można ich właśnie zagazować i pić.
Ale skutecznie wówczas?
To zależy, ile wypijesz.
Okej, to jest dobra odpowiedź. Kochanie, wpisuję w Google Vipera i pytanie jest, Vipera puder, kosmetyki, podkład czy Evanesca?
No ja wiem, że jest marka kosmetyków Vipera i to nie jest moja marka, ale dostaję dużo wiadomości ze zdjęciami, wiesz, z Lidla albo z Aldiego. O Jezu, Vipera, nie wiedziałem, że masz swoje kosmetyki, są takie tanie. Niestety są naprawdę bardzo tanie. To jest trochę smutne i przykre.
Pierwsza moja maskara, którą kupiłam w jakimś kurwa Dealzie, była nazwana Vipera i cisnęłam z tego strasznie.
A wiesz, że gdybym ja znał tą markę wcześniej, zanim w ogóle zacząłem robić drag, to nawet bym się tak nie nazwał, bo starałem się zrobić coś, czego nie znam, a tu się okazuje, że są jakieś fatalne kosmetyki o takiej nazwie. No trudno.
A powiedz mi, kochana, czy ty często sprawdzasz maile?
Nie.
A może oni na przykład stwierdzili, że... Bo ty nakładasz tych kosmetyków na twarz horrendalną ilość. Strasznie tego jest dużo.
To prawda.
A może oni stwierdzili, że ty jesteś świetną marką i ją stworzyli i wysłali ci PDF-a do podpisu, że będziesz miała z tego procent, a ty nie sprawdziłaś.
No ale procent od czego? Od tego 9 zł za puder? Proszę cię, co to za pieniądze?
A ile osób mówi, że ci wypisuje? Ja też mam maskarę suchą jak wiór, ale jednak z twoim imieniem on it.
<laughs> Nie, nie chciałbym nawet współpracy z taką marką.
Tak? Dobrze, jakby drodzy Państwo, ewidentnie po tym wywiadzie będę coacherką i zrobię coaching biznesowy bawuński.
Wolałbym bardziej popularną.
Case study będzie jak nie dać się oszukać marce, która nazwała się tak jak ty.
No, znaczy zakładam, że oni byli szybciej. Nie, nie byli wcale. Ja byłem pierwszy, tak.
No nie byli, no właśnie o to chodzi, że mi się wydaje, że nie byli. No sprawdź maile. Ale nie teraz, bo ci internet siądzie.
Patrz, co ja tu mam, to mi Amba wymyśliła. To jest specjalnie.
Dobrze, dobrze. Zadaję pytanie z internetu, zaczynam je poprzez który? Uwaga, pytanie do ciebie, nie żartuję, mam tutaj. Który tydzień ciąży? To offensive w momencie, kiedy się chwalisz ostatnio, że jesteś na diecie i ćwiczysz. No ale odpowiedz na nie, proszę.
Oh my god. Czekaj, tak sobie myślę teraz, jak to zawsze było na tych banerach. Jestem, nie, mam 11 tygodni, to może 11 właśnie.
I teraz jest w takim razie drugie pytanie, gdzie te dzieci, tak? Dalej macie te plakaty?
Nie, tych plakatów już nie ma oczywiście, one już chyba są zdjęte. Nie wiem w ogóle, czy one nadal mogą istnieć. Ale ile mam dzieci, tak? Takie było pytanie?
Nie, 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 ale możesz powiedzieć, jak już chcesz. Proszę, nie krępuj się.
Mam Niedziapec, jest Niedziapec, który jest moim dragowym dzieckiem.
Kto?
I wcale nie chciałem rodzić.
Ty tak bełkoczesz, czy nie masz internetu? I kto?
Niedziapec, być może bełkoczę, bo ja strasznie bełkoczę czasami. A to zacina nadal?
Nie, już nie. Ale ja znam Niedziapec i bym usłyszała, czyli wtedy zacinało. Opowiadaj, co ty tam? Jak to? Niedzia jest personą queerową, ja wiem. By the way, ja myślałam, żeby Niedzia zaprosić do nas tutaj na show, więc tym lepiej.
To nie jest?
Co?
Koniecznie, tak.
No dobrze, no to jak to jest twoje dziecko, to zapraszamy natychmiast, na za 2 tygodnie. Jak sobie radzi dziecko, proszę powiedzieć? Relacje rodzinne też bardzo często poruszamy w tym programie.
Relacje rodzinne są super, dragowo Niedzia też sobie radzi, ale jeszcze nie było tam żadnego show, ale na pewno będzie. A tak to świetnie, no Niedzia jest bardzo, bardzo zdolną osobą i na pewno o tym doskonale wiesz, że jest super.
Tak, tak. A jakiś jest... A nie, dobra, to nie zadaję ci pytań, które ja zadam Niedzia, jak się pojawi. Produkcja, jakie najdurniejsze pytanie możemy zadać przez Google? Od czego zaczynamy? O, ty dzisiaj masz flow.
Ale nie tak z zaskoczenia.
Dobrze, to zaczynamy pytanie po czym? Po czym poznać, że on cię kocha?
Kurczę, no wiesz, mógłbym powiedzieć, że można wsadzić rękę w gacie, ale to też
<laughs> Dobre!
można poprosić o blika, ale też nie zawsze, bo to może skłonić, jakby sprowadzić do tego pierwszego. Nie ma chyba na to recepty, więc można po prostu iść się bzykać. <laughs>
No dobra, bardzo to jest ciekawa odpowiedź i ja bym jeszcze chyba chciała zapytać w takim razie, jak już poszliśmy na temat Blika, za ile? Okej. I to jest świetne pytanie na koniec serii pytań kretyńskich. Za ile wakacje?
Ja nie mam wakacji. Jest, co to znaczy w ogóle? Ile to ma procent?
Nie mam pojęcia!
Wakacje są blik.
Dlatego ciekawi mnie to pytanie. Nie mam pojęcia, dlatego mnie ciekawi, co powiesz.
Nie wiem, nie mam pojęcia.
I bardzo dobrze Państwo odpowiecie o tym w komentarzach. No dobra, to teraz przejdziemy do serii pytań takich moich normalnych, tego co mnie ciekawi i takich o tobie i twoim dragu, bo to jest moim zdaniem, w sensie dla mnie, najważniejsza część tej rozmowy i tego wywiadu. Po pierwsze, od kiedy robisz drag?
W październiku będą 4 lata albo 3? Czekaj, Boże, już się zajebałem w akcji. Ja już nie pamiętam, ile ja mam lat, co dopiero ile robię drag.
Świetnie, nie przejmuj się, nie odpowiadaj, mam dokładnie to samo, to jest prawidłowa odpowiedź, 10 punktów.
Powiedziała na początku, ile ma lat?
Bardzo się cieszę. <laughs>
A, i produkcja punktuje, że powiedziałaś na początku, że masz lat ile? Powiedziała? 26.
26.
26.
26.
No to powiedzmy, że stosując zasadę, o której w latach 80. w wywiadzie w programie telewizyjnym powiedziała RuPaul, we were born naked and the rest is drag, no to powiedzmy, że 26 lat. To jest kawał kariery, kochana, gratulacje!
Wiesz, że w tym coś jest generalnie, bo ja na co dzień też jestem taki bardzo ekspresyjny i część osób mogłaby to też w sumie uznać za drag.
No tak też myślę. Okej, a czemu? Czemu drag? Chciałabym, żebyś opowiedziała o tym, co cię w nim kręci, co cię do niego pcha, co cię motywuje. Bo przez tyle lat, moim zdaniem, żeby to robić, to musi być w jakiś sposób interesujące. Opowiedz o tym, co cię w tym interesuje, co ty w tym najbardziej lubisz.
Wiesz co, to jest w ogóle historia trochę dłuższa do opowiedzenia, bo ja w dragu jakby obracałem się w środowisku dragowym dużo wcześniej niż zacząłem sam ten drag robić, bo chodziłem na występy, potem jeszcze się pojawiła Amba, która jest moją osobą partnerską. Amba najpierw zaczęła robić drag, ja byłem rok później. No i sobie ja mówię, kurwa, ja to mówię na każdym wywiadzie. Ileż można być tym popychadłem od noszenia toreb i czesania peruk? Mówię, na pewno tak nie będzie już dalej, więc ja zacznę robić drag. No i co? I nikt mi nie czesał peruk, bo zacząłem robić drag od tego, że nie miałem tych peruk, bo byłem łysy. Więc dałem się trochę, jakby to powiedzieć, ładnie, ruchać. I tak to się zaczęło. A co mi się w tym podoba? Po pierwsze, no to, że lubię się malować, bo lubię się malować. Mówię teraz o takich bardzo głupich przykładach, bo nie chce mi się rozdrabniać na jakieś sytuacje takie prywatne i emocjonalne, bo to nie ten typ programu. Ale chyba najistotniejsze jest to, że daje mi poczucie żadnej stabilności.
A to jest to, czego szukasz w życiu, tak?
Totalnie nie i nie chodzi tutaj wcale o stabilność jakby finansową, bo zupełnie nie o to chodzi, ale te właśnie tej stabilności życiowej nie ma. To życie wtedy jest takie i to mi się najbardziej podoba.
A czekaj, ja to gdzieś widziałam, gdzieś w twoich socialach widziałam, że ty mówisz o tym, ja nie wiem, jak szukałam materiałów, które będę wrzucać z TikToka do Instagrama, zapowiadając cię, że tyle się dzieje, że ty chcesz, żeby się działo. Dobrze to zrozumiałam?
Totalnie tak.
Rozwiń. To było pytanie.
No tak, no wiesz, ja lubię, jak się dużo rzeczy dzieje. Dużo rzeczy dzieje. Już to jest no,
Okej, nie, dobra, okej, spoko. Zadam ci kolejne pytanie, bo mam je w zanadrzu.
ale to właśnie teraz dokończę jeszcze dalej.
Jednak?
Wiesz, mało kto tak naprawdę, to jakiś taki, przypuśćmy, żadna twoja na przykład sąsiadka, nie wiem, z Grunwaldu albo skądś tam, nie wyjeżdża na przykład co tydzień do innego klubu, do innego miasta. Ja w dragu sobie mogę na to pozwolić, do tego jeszcze mi za to płacą. I to jest na przykład jeden przykład, dlaczego mi się to podoba.
No, nic dziwnego. Teraz pytanie, mam nadzieję, że ono nie będzie jakoś takie... Chciałem, żebyś nie pomyślała, że tutaj szpilę wbijam, bo na TikToku bardzo, bardzo, bardzo często, nie wiem czy w większości, nie chcę już tutaj szafować, widzimy ciebie prywatnie. Opowiedz o tym, jak to wygląda. Ja wiem, że taki content się super sprzedaje, też ludzie lubią to oglądać. Ty jesteś twoim zdaniem bardziej influencerem, osobą influencerską, drag queen? Jak ty siebie odnajdujesz? Ja rozumiem, że też szufladkowanie to jest bezsensowna sytuacja, ale to bardziej to traktuj proszę jako pytanie otwarte.
Wiesz co, totalnie bym siebie nie nazwał influencerem i też nie lubię tego określenia generalnie nawet stosować. Myślę, że może osobą queerową, queerową gdzieś tam postacią, queerowym performerem. A co do TikToka, bo faktycznie dużo osób o to pyta, czemu na TikToku nie ma dragu zbyt wiele. Większość moich TikToków jest nagrywana, jak wstaję z łóżka, jestem nieogarnięty i ostatnią rzeczą, którą chciałbym wtedy robić, to się malować. A na przykład jak mam do pracy na 9:00, zdążę sobie czasami nagrać 2 filmy, no to oczywiście, że będą bez make-upu jeszcze, wiesz, jak mam pełno kłaków na pysku. To tylko i wyłącznie dlatego, po prostu nie mam czasu na to, żeby nagrywać jeszcze filmy w dragu.
Bardzo podoba mi się twoja seria z życia geja w Polsce. Dobrze? Dobrze na to...
Tak.
Skąd ona się wzięła?
Z życia, jakby tam nie ma czegoś takiego, że ja udaję coś. To są faktycznie sytuacje, które spotykają, myślę, każdego z nas. Nie, może nie wszystkie, ale jakby to tak wszystko połączyć, to można by zrobić długą listę stereotypów albo sytuacji bardzo komicznych, które spotykają osoby queerowe w Polsce. No ja robię z tego parodię.
Dostajesz informacje od ludzi o tym, że jest to pewnego rodzaju wsparcie. Bo mnie rozbawiły te twoje TikToki prywatnie. Jakby przeżyłem życie geja w Polsce, dlatego <laughs> już tam nie mieszkam. <laughs> Dziękuję bardzo. <laughs> Jakby, jaki jest odbiór? Bo fajny żart, bardzo mi się podoba, ale na kanwie bardzo trudnego tematu. Jak się ludzie do tego odnoszą?
Jejku, no jak to w internecie bardzo, bardzo różnie. Niektórzy mówią, że robię pośmiewisko dla środowiska, inni mówią, że pokazuję, że można się tym zupełnie nie przejmować, więc to jest cała gama różnych reakcji.
Okej. Będziemy powoli kończyć, bo to było moje ostatnie pytanie.
Mi się podobało, że 3/4 naszej rozmowy było po pierwsze poza kamerą, a po drugie to były najgłupsze pytania, jakie kiedykolwiek ktoś mi zadał.
Ty...
Był super wywiad, BaVi.
Halo, no to trafiłaś w najlepsze miejsce możliwe, ale czekaj, produkcja ma jeszcze pytanie.
Tak, ja jestem bardzo ciekawy, skąd jest twoja inspiracja do make-upów?
Dobrze, Blika.
Czy z własnej głowy, czy jednak jest jakaś osoba osobowa, z której jakakolwiek inspiracja pochodzi?
Wiesz co, mój make-up jest wzięty jakby z różnych person też, bo to nie jest tak, że mam tylko jedną inspirację. Jest person, jak to się nazywa? Nieważne, coś tam. Różne rzeczy podobały mi się u różnych osób i wcale nie inspiruję się make-upem Hungry, bo dużo osób mnie o to kiedyś atakowało wręcz, że tak jest. Otóż nie. Jest na przykład bodajże Dolia Black, jakoś tak, to jest osoba z Drag Race'u, z Draguli i ona ma takie duże oczy, ale troszkę inne. Ja chciałem inne, więc zrobiłem inne. No i to jest na przykład to.
Pięknie. Kochanie, czas na twoją promocję.
Czekaj chwilę, poczekaj chwilę, bo tu jeszcze mamy gości.
No dawaj gości, no. Jak ci mają wejść w promocję. No Słowiczek, siema Słowiczek.
Dalej.
I Ambunia, dzień dobry, hejka. I Monini, no i jest cała świta. Ja myślę, produkcja, że ty musisz się pokazać po prostu. O matko i Oleczka!
O!
Ale prywatę robimy. Produkcja, weź się państwu pokaż. No weź się pokaż, weź jeszcze, wychyl się, wychyl się.
A gdzie mnie będzie widać? Jezus.
Trzymam ci krzesło.
To się trzeba wychylić.
Ja patrzę na żywo, nie.
Nie, dobra, ja tu mam
On ma kamerę specjalną.
specjalną drugą kamerę.
Pokażcie się w kamerze. Jest i produkcja. Mam nadzieję, że niedługo się wszyscy...
Mało mnie widać.
<laughs> że się niedługo wszyscy gdzieś na jakiejś dobrej imprezie znowu razem spotkamy. Kochanie, twoja autopromocja. Kilka najbliższych występów, daty, miejsca i Instagramy.
Instagram vipera.vipera, TikTok Michał Kania. <laughs> To mnie zawsze bawi.
Przecież to jest to samo.
Najbliższe eventy, to jest to samo, tak. Najbliższe eventy chyba w kwietniu dopiero, który jest za chwilę. Ale nie pamiętam gdzie. To wszystko będzie na moim Instagramie, więc po prostu trzeba tam wejść, żeby zobaczyć. O.
Okej, jakby gratuluję spierdolenia autopromocji. Drodzy Państwo, Instagram Vipera Vipera, TikTok Michał Kania, występy gdzieś kiedyś.